Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku nowy łucznik i już poznaliśmy jego oficjalne umiejętności, także za chwilę zobaczymy sobie, jak to wygląda. I pierwsze, co wam muszę powiedzieć, to że jak zobaczyłem te umiejętności na początku, y, bo już trochę sobie przejrzałem, przygotowałem się do tego odcinka, to powiem wam, że miałem takie, a co, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ale to jeszcze wam powiem w podsumowaniu, dlaczego mam takie podejście. Oczywiście znowu bardzo, bardzo ważna rzecz. Nie mamy tutaj podanych żadnych liczb, w sensie tylko wiemy, jakie będą te umiejętności, a nie, nie wiemy, na jakim one są poziomie. Więc nie ma, nie mamy procentów statystyk, nie mamy wysokości, jakie będą obrażenia i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj naprawdę ma to olbrzymie znaczenie w Rise of Kingdoms, bo jeśli te numery będą duże, to ten dowódca będzie dobry. Natomiast same w sobie umiejętności, szczerze powiedziawszy, mnie nie zachwycają. To nie są takie umiejętności, jakich bym chciał, jakich bym sobie życzył. I to, że ja mam zaoszczędzone dosyć dużo już tych złotych główek, ech, zobaczcie sobie, czterysta osiemdziesiąt osiem, no to już mam prawie pięćset, to już jest praktycznie tyle, że jak on się pojawi w grze, to będę mógł go wymaksować. Ale szczerze powiedziawszy, wcale nie mam czegoś takiego, to, że ja super, jak tylko się pojawi, to go wymaksuję i w ogóle będę używał i tak dalej, bo jak na razie nie jest to dla mnie nic takiego, co by miało jakiś taki efekt wow i jestem w stanie sobie wyobrazić, że w ogóle nie będę wymaksował, maksował tych dowódców i co ciekawsze jeszcze, możliwe, że w ogóle nie będę robił żadnego łucznika w takim razie, e, w następnej rundzie, e, tej, która nas czeka. A dlaczego tak będzie, to za chwilę Wam pokażę. E, Tak jak poprzednim razem, nie mamy pojęcia, jaki to będzie dowódca. <laughs> Mamy tutaj tylko taki jakby, e, widzicie w tym prawym dolnym rogu taki skrawek jakby budynku, albo nie wiem, co to może być. E, jakaś roślina, no ciężko się po tym pokombinować, skapnąć, jaki to będzie dowódca konkretnie. Wiemy, jakie będzie miał umiejętności, czyli łucznik i umiejętność, tak? No bo te versatility to jest w ogóle bezużyteczne, to są talenty. Więc już wiemy, że będziemy używać tych umiejętności właśnie łucznika i umiejętności. To okej, jest w miarę dobre, tylko że właśnie to jest w miarę dobre, jeżeli są obrażenia obszarowe. A jak widzimy już z pierwszego, e, opisu tutaj pierwszej umiejętności, tych umiejętności, obsza-, e, tych obrażeń obszarowych nie będziemy mieli. Mamy tutaj target, single target, czyli, e, właśnie tylko na jeden cel i to jest już pierwszy duży minus. Naprawdę miałem nadzieję, że będzie te, będą obrażenia obszarowe, ale cóż, no nie mają obszarowych, nie ma ich kawaleria, nie ma ich piechota. Wychodzi na to, że nie mają ich też teraz łucznicy, więc jakby deweloperzy się obrazili na obrażenia obszarowe i teraz po prostu w tej rundzie nie dali ich praktycznie nikomu.
A co ten dowódca ma? Ma, moi drodzy, leczenie. I to jest w ogóle dla mnie tak jakby historia zatoczyła koło, dlatego że ja pamiętam, że robiłem łuczników po to, żeby zniszczyć Ryszarda, który się właśnie leczył, był odpar-, odporny, a łucznicy mieli, wiecie, takie obrażenia, że byli w stanie go zniszczyć. I teraz y, trochę mam takie wrażenie, jakby łucznicy dostali swojego Ryszarda, ale dlaczego wydaje mi się, że to nie jest dobre, to jeszcze powiem. Ale y, są dwie opcje tej pierwszej umiejętności. Pierwsza wersja jest taka, że ten dowódca jest używany jako pierwszy dowódca i wtedy będziemy zadawać obrażenia, e, celowi. I co ciekawe, nic więcej. To jest tylko jedna rzecz, że zadajemy obrażenia. Dzisiaj w Rise of Kingdoms to już jest mało. Musiałyby te obrażenia być naprawdę bardzo, bardzo mocne, żeby używać tego dowódcy jako pierwszego. Jeżeli to będą obrażenia na poziomie, nie wiem, dwa tysiące albo nawet dwa i pół tysiąca, to moim zdaniem raczej tego dowódcy się nie będzie opłacało używać jako pierwszego. No bo dzisiaj dowódcy, wiecie, oprócz tego, że zadają obrażenia, to niekiedy zadają z-, obrażenia obszarowe, niekiedy jeszcze, nie wiem, zmniejszają życie wroga, no różne, różne rzeczy się dzieją w tym Rise of Kingdoms, a tutaj się nie dzieje praktycznie nic, więc ogólnie powiedziałbym, że niezbyt ciekawie. Natomiast jeżeli użyjemy tego dowódcę jako drugiego dowódcy, to wtedy będzie się leczył. No i tutaj znowu mam takie, lampka mi się <laughs> czerwona zapala, czy tam pokazuje czerwona flaga, że jeżeli dowódca, który jest do walki w polu, jako pierwszą umiejętność ma leczenie, jest to łucznik dodatkowo, no to wydaje mi się, że to nie jest dobre. Ale jest tutaj coś takiego, co łagodzi, e, to, że to nie jest tylko leczenie, tylko że podobnie jak mieliśmy przy tym pierwszym dowódcy, e, którego się dowiedzieliśmy tam z garnizonu, jeśli chodzi o łuczników, to będzie jakby ten sam mechanizm. Mechanizm, który polega na tym, że te jakby ta siła leczenia, którą normalnie byśmy, e, mieli, to będzie też, e, będziemy zadawali takie obrażenia. Czyli znowu pojawia nam się tutaj to wyrażenie heal strength, czyli tyle jednostek, ile moglibyśmy wyleczyć, i pojawia nam się po raz kolejny true damage, tak? Czyli prawdziwe obrażenie. Już to tłumaczyłem po raz osta-, e, ostatnio, jak mówiłem o poprzednim dowódcy, także możecie sobie tam sprawdzić. E, jest to tutaj też wytłumaczone w miarę jasno, na czym to polega, więc tak w skrócie to leczenie to jest tyle, ile powinniśmy uleczyć, bez żadnych pomniejszeń, a jeśli chodzi o ten true damage, to jest obrażenie, które byśmy zadali bez żadnych dodatkowych bonusów. Dobrze, nie będę się tutaj teraz pastwił nad tą pierwszą umiejętnością, bo jeszcze i tak pewnie do niej wrócę e, i przechodzę sobie powoli do kolejnej umiejętności. To jest chyba najkrótszy <laughs> opis umiejętności w Rise of Kingdoms, jaki kiedykolwiek widziałem, ale to głównie dlatego, że nie mamy tutaj żadnych statystyk, jeszcze raz e, to podkreślę. I tutaj spoko, bo mamy statystykę życia, super, mamy prędkość marszu, super, tylko właśnie jest kwestia tego, jakie będą te wartości. Mam nadzieję, że bardzo duże. Łucznikom naprawdę przydałaby się bardzo, bardzo ta prędkość marszu, Życie oczywiście też. Jeżeli te wartości będą duże, no to wtedy oczywiście świetnie, ale obawiam się, że tam powyżej dwudziestu do trzydziestu procent raczej ten dowódca nie podskoczy tutaj. No i wtedy też nie będzie to nic takiego, wiecie, wow, jeśli chodzi o aktualnie to, co się dzieje w Rise of Kingdoms. Popatrzmy sobie na trzecią umiejętność. No i co tutaj mamy? Mamy tutaj obniżone obrażenia tych normalnych obrażeń, czyli będziemy tak naprawdę przyjmować mniej obrażeń głównie od piechoty, gdzie jest, wiecie, ten smite damage, więc to będzie obniżone i oprócz tego za każdym razem, kiedy będziemy używać aktywnej umiejętności, będziemy leczyć siebie i trzy dodatkowe, albo w sumie dwa do, dwie dodatkowe jednostki tutaj, które będą wokół nas, bo to jest napisane, że trzy, ale w to wchodzi jakby nasz marsz, więc leczymy też dwa pozostałe. Tutaj znowu, no jest to leczenie. Ja nie jestem jakimś fanem leczenia, naprawdę. To, że będziemy leczyć swoich sojuszników, jest spoko, aczkolwiek też nie zawsze i o tym jeszcze powiem na koniec. Więc no mamy to leczenie i oprócz tego mamy informację, że będzie tutaj ten cooldown, tak? Czyli nie będziemy używać tego za każdym razem, kiedy używamy aktywnej umiejętności. To by było spoko, no bo wtedy wiecie, pierwszy dowódca używa aktywnej umiejętności, gdzieś tam dodatkowo leczymy, drugi e, używa dodatkowej umiejętności, gdzieś tam znowu e, leczymy. Tylko kwestia jest tego, że gdzieś, czy tutaj nie ma opcji takiej jakby przeholowania z tym leczeniem, no bo wyobraźmy sobie, że teraz tych dwóch dowódców, e, którzy mają te leczenie na dosyć wysokim poziomie, użyjemy razem. Gdybyśmy to zrobili, to rzeczywiście może się okazać, że w pewnym momencie będziemy się leczyć bardzo dużo. No ale dobra, będziemy się leczyć bardzo dużo, ale czy będziemy zadawać obrażenia? To jest, oto jest właśnie dosyć duże pytanie. No i kolejna informacja. Pierwsze, co mamy w tej czwartej umiejętności, to kiedy jesteśmy na mapie. To jest, wydaje się, bardzo ważne, czyli ta umiejętność nie będzie działała w garnizonie. I teraz, kiedy nasze, nasz marsz zostanie zredukowany do pewnego poziomu, teraz właśnie jest pytanie, jaki to będzie poziom, bo jak to będzie trzydzieści procent, to będzie słabo, jakby to było osiemdziesiąt procent czy siedemdziesiąt procent, to to jest nawet ok. I mamy później informację, że znowu będziemy się leczyć, czyli zobaczcie, czwarta umiejętność, a trzecia umiejętność, w której coś tam leczymy. I tutaj będzie to jakieś znowu super duże leczenie, tylko że po tym leczeniu mamy informację, że przez jakiś czas, nie wiemy, to będzie pewnie parę sekund, tracimy atak, czyli my mamy mniej ataku i przyjmujemy też mniej obrażeń. I to znowu jest leczenie i po raz kolejny powiem, nie jestem fanem leczenia. Nie wiem, czemu tutaj tyle tego leczenia jest. Oprócz tego będziemy zadawać mniej obrażeń jeszcze. Na pocieszenie jest to, że będziemy też mniej przyjmować obrażeń. Ale czy to jest takie super?
że będziemy się akurat leczyć? No, wcale nie jestem taki pewny. No ale jeszcze dobra, jeszcze została nam ekspertyza, także spójrzmy sobie także na nią. W ekspertyzie dowiadujemy się, że za każdym razem, kiedy będziemy leczyć nasze jednostki, to dostaniemy wtedy statystykę obrony, tylko znowu nie wiemy, na jakim to będzie poziomie. I oprócz tego będziemy mieli informację, że będziemy zadawać więcej normalnych obrażeń. Tylko no właśnie, normalne obrażenia, no to wiecie, łucznicy jednak polegają na obrażeniach tych od umiejętności głównie, więc nie mają tutaj tych obrażeń od rąbnięcia, gdzie to by miało jakiś sens. Więc szczerze wydaje mi się, że no nie jest to nic specjalnego, nic takiego, co by robiło na mnie specjalne wrażenie. No dobra, to teraz y, przyszedł czas na to, żeby powiedzieć trochę o tym leczeniu. Dlaczego nie jestem w ogóle fanem leczenia w Rise of Kingdoms? No to dlatego, że y, obecnie w Rise of Kingdoms, w tym jak gra się tutaj K V K i tak dalej, to leczenie naprawdę nie jest metą. Y, jeśli chodzi o całą rozgrywkę w Rise of Kingdoms, absolutnie leczenie nie jest żadną tutaj metą. I to jest dosyć duży problem. Obecnie meta to jest zadawanie naj-, jak największej ilości obrażeń, jak najszybciej i najlepiej, żeby to jeszcze były obrażenia obszarowe. Dlaczego tak jest? Dlaczego te marsze, które zadają duże obrażenia i zadają szybkie obrażenia, są, e, są takie ważne? Ano to dlatego, e, jest to dosyć proste, tak? Ponieważ, e, za każdym razem, kiedy walczymy, to zazwyczaj walczymy, że jest, wiecie, jeden bol nasz, drugi bol przeciwnika i bardzo często, e, te nasze pojedynki są dosyć krótkie, w sensie takim, że atakujemy, nie wiem, przez dziesięć dwanaście sekund, właśnie jak użyjemy tej aktywnej umiejętności, później się musimy wycofywać. Niekiedy oczywiście atakujemy trochę dłużej, ale ogólnie nie są to takie walki, gdzie walczymy jeden na jeden do końca. Bardzo często mamy do czynienia gdzieś tam z grupą, nie wiem, pięćdziesięciu, stu, zależy od królestwa, tak? Raz to, czy tam od K V K, raz to będzie pięćdziesiąt, raz to będzie sto, raz to będzie tysiąc, <laughs> może przesadzam z tym tysiącem, tak? Ale niekiedy tych, tych marszy wroga jest po prostu bardzo dużo. Nie jest to taka typowa walka, wiecie, tam jeden na jeden z jakimś wybranym przeciwnikiem, tylko najczęściej jest ich dużo i nie jesteśmy w stanie zostać dużo na tym, na tym polu walki. Bardzo często, kiedy wychodzimy jakimś marszem, ja na przykład teraz sobie wezmę jakiś, obojętnie jaki marsz, niech to będzie ten mój główny marsz, tak, to walczymy tym marszem. Tutaj mi się teraz nie pojawia, ale jak kliknę sobie na tego Zhuge Lianga, to widzicie ten biały pasek, tak? I jak wygląda zwykle walka? Zwykle walka wygląda tak, że walczę, walczę i w momencie, kiedy ten biały pasek będzie miał już takie żółtawe kolory, to ja już będę wycofywał się tym marszem, bo po prostu nie chcę walczyć marszem, który ma mało jednostek, bo to jest nieopłacalne. Wtedy ja zadaję małe obrażenia, a przyjmuję duże obrażenia, więc takim marszem, który tych jednostek nie ma już za dużo, nie za bardzo w ogóle opłaca się wa-, walczyć, opłaca się po prostu ten marsz wycofać do siebie.
Ale też jest właśnie ważne, żeby jak najwięcej tych obrażeń zadawać. I w sumie tak na pierwszy rzut oka to może się wydawać, że to leczenie to jest w sumie całkiem spoko. No bo co? Ja będę walczył, przy okazji będę się leczył, więc będę miał dłużej ten wysoki słupek tutaj. No i to by było spoko, tylko że pod warunkiem, że ja zadaję naprawdę dużo obrażenia. W tych umiejętnościach, które teraz przed chwilą wam pokazałem, to szczerze nie ma tutaj za dużo jakby do obrażeń, tak? Oczywiście mamy jakieś tam obrażenia, które będziemy zadawać, mamy statystyki, ale te statystyki głównie są związane właśnie z leczeniem. To, na czym zwykle polegali łucznicy, to są, wiecie, zwiększony atak, zwiększone obrażenia od umiejętności, zwiększone obrażenia obszarowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak, żeby naprawdę był tutaj power, jeśli chodzi o tego łucznika, żeby on naprawdę zadawał duże obrażenia. W momencie, kiedy ja nie zadaję dużych obrażeń, to te raporty moje, nawet jak będę miał ten pełny słupek, nie będą wcale jakieś super, tak? Okej, będę mógł dłużej się utrzymać w takim polu, bo będę się co chwilę leczył, ale nie będę zadawał też jakichś fajnych obrażeń, więc na raportach mi to wyjdzie tak sobie. Ale leczenie ma swoją bardzo, ale to bardzo dużą słabość. Coś takiego, co może sprawić, że leczenie wcale nie jest dobre, a jest wręcz kontrproduktywne, tak? Sprawi, że wasze raporty będą wyglądały beznadziejnie. Wyobraźmy sobie, że ja jestem teraz tym marszem, a wiecie, że ogólnie łucznicy są dosyć powolni. I jest taka sytuacja, że okej, walczymy, walczymy, ale nagle nasz bol zaczyna przegrywać z przeciwnikiem, albo wbiłem się w jakieś miejsce, gdzie jestem sam i zaczynam przegrywać. Ktoś tam wyskoczył z miasta, zaskoczył mnie. Ja muszę uciekać do swojego miasta i powiedzmy, że jestem jeszcze dosyć daleko od tego swojego miasta, a musi, moi, moi przeciwnicy są blisko. Co robimy zwykle w takiej sytuacji? Mamy dwie opcje. Albo uciekać do tego swojego miasta, co jeżeli przeciwnik jest daleko, to jest spoko, jeśli nam się uda uciec. Natomiast jeżeli ten przeciwnik jest bardzo blisko nas, nie ma to sensu, ponieważ w momencie, kiedy ja uciekam, to nie używam aktywnej umiejętności. Więc ja bardzo często, kiedy jest taka sytuacja, że muszę uciekać, a wiem, że już nie dam rady uciec, to po prostu zostaję w miejscu i pozwalam, żeby ten przeciwnik ze mną walczył. W tym momencie ja używam aktywnej umiejętności, więc zadaję też większe obrażenia. E, oczywiście przegrywam na, e, z tym moim przeciwnikiem, ale wiecie, dużo gorzej wyszedłby raport, gdybym ja uciekał do miasta i pozwolił, żeby to tylko oni we mnie bili. Ja nie używam aktywnej umiejętności, więc mnóstwo na tym tracę przez jednego i drugiego dowódcę i wtedy to już w ogóle fatalnie wygląda ten raport. Więc niekiedy lepiej się zatrzymać. Ale właśnie, w momencie, kiedy wasz dowódca będzie miał leczenie, to i jedna, i druga opcja będą po prostu beznadziejne.
Ponieważ, e, jeżeli zostaniecie, to wiecie, niby zadajecie większe obrażenia, ale swoje lekko rannych będziecie zamieniać na wyleczonych. Więc tak jakby będzie, wasz przeciwnik będzie za każdym razem, kiedy używacie tego swojego leczenia, to będziecie po prostu dostawać większy oklep, tak? Bo i tak już nie wygracie, i tak będziecie mieli beznadziejny raport i tak, e, będzie to, będzie to po prostu na waszą wielką niekorzyść. Więc wtedy nawet jak uciekacie, no to dostaniecie mega oklep, może w tej sytuacji akurat mniejszy, natomiast zostając i lecząc się, e, w momencie, kiedy macie, e, przeciwnik ma przewagę, to będzie naprawdę mega, mega słabe. Wtedy te raporty są naprawdę beznadziejne. I to jest powód, dla którego leczenie wyszło z Rise of Kingdoms. Leczenie, które było kiedyś popularne, bo kiedyś popularny był, wiecie, Ryszard, e, to byli głównie dowódcy piechoty, którzy się leczyli naprawdę bardzo dużo. E, I kiedyś popularny właśnie był Ryszard, kiedy był jeszcze odporny, popularny nawet był Konstantyn i wtedy te ich leczenie było spoko, bo oni zadawali bardzo duże obrażenia i małe przyjmowali. Na początkach gry tak było, tak? Natomiast, e, kiedy pojawili się nowi dowódcy, którzy umieli zadawać bardzo duże obrażenia, nagle się okazało, że używanie Ryszarda w garnizonie, używanie Ryszarda w polu było beznadziejnym pomysłem. Ze względów właśnie takich, jak wam mówię, że w momencie, kiedy uciekaliście Ryszardem albo zostaliście Ryszardem na miejscu, to to jego leczenie było po prostu na niekorzyść gracza, który nim grał. Tak? No bo po prostu zbierał beznadziejne raporty, yy, i już lepiej by było bez tego leczenia, gdyby był. Więc to leczenie wcale nie jest dobre. I tutaj najbardziej mnie przeraża, yy, ta umiejętność, yy, która jest czwarta. Yy, Dlaczego? Dlatego, że wyobraźcie sobie taką sytuację, że teraz uciekacie i na przykład tam jest wartość podana, nie wiem, trzydzieści procent, tak? I wy teraz uciekacie swoim marszem, yy, i chcecie już tylko i wyłącznie, żeby to się skończyło, tak? Żeby już, yy, nikt was więcej nie dotykał i nagle się okazuje, że, yy, macie, nie wiem, trzydzieści procent swojego marszu, wtedy się nagle jakoś super leczycie i jeszcze większy oklep, y, dostajecie. Więc wtedy to już w ogóle będzie totalna beznadzieja, y, w takich sytuacjach. Y, i tego naprawdę, naprawdę, y, bym nie chciał, tak? Więc im niższy będzie poziom, tym bardziej bezużyteczna i bezsensowna będzie ta umiejętność, tak? Dlatego mówię, jeżeli to jeszcze będzie na poziomie siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent, to wtedy spoko, ale jeżeli, e, tak jak się spodziewam, to będzie, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści procent, to to jest beznadzieja. Tym bardziej, że wiecie, jak macie czterdzieści, trzydzieści procent, to jedyne co chcecie, to się wycofać do miasta, a nie myślicie wtedy o walce.
E, Jedyne, w czym myślę, że to leczenie tak naprawdę może być dobre, to w testach, które się pewnie niedługo pojawią po tym, jak wejdzie ten nowy łucznik, czy tam nowi łucznicy, e, ponieważ w takich testach jeden na jeden, gdzie nikt inny nas nie atakuje, to rzeczywiście wtedy to leczenie nam pomaga. To tak samo jak wyrobicie sobie test nawet z niezłymi dowódcami kontra Ryszard. Y, Ryszard tym swoim leczeniem sprawi, że będzie miał coraz więcej jednostek i niekiedy przez to jest w stanie wygrać. Niekiedy więcej też przegra, nawet jeden na jednego. I jeżeli wiecie, byście tam z drugiej strony postawili, nie wiem, Huo i Newskiego, no to wiadomo, że ten Ryszard dostanie tylko i wyłącznie większy oklep, ale jak to będzie jakiś taki słabszy marsz, to niekiedy e, Ryszard tym leczeniem w takiej walce jeden na jednego jest jeszcze w stanie e, z tego wyjść. Dlatego spodziewam się, że ten nowy łucznik, kiedy wyjdzie, e, to właśnie w tych takich duelach jeden na jeden to będzie wyglądał bardzo dobrze. No bo wiecie, co chwilę się będzie leczył. Jeżeli będzie miał takie w miarę w porządku te obrażenia, to może się obronić, tym bardziej, że to będą obrażenia na jeden cel e, i gdzieś tam w połączeniu, nie wiem, z Zygel, Yangiem i tak dalej, to to może dawać nawet fajne, fajne e, obrażenia, tak? Fajne numery, w sensie takim, że wiecie, Zyge to będzie ten, e, co będzie bił, a e, ten drugi dowódca to będzie ten, co będzie, nie wiem, leczył i trochę dawał odporności, chociaż leczenie, nie połączyłbym leczenia z odpornością. Ja bym dużo bardziej wolał jakieś, nie wiem, e, mniejsze obrażenia, które przyjmujemy od umiejętności, czy coś w tym stylu. E, Więc wydaje mi się, że będzie naprawdę bardzo ciężko. I teraz tym bardziej myślę, że będzie ciężko, kiedy myślę o kawalerii. Kawalerii, która jest szybka, yy, chyba nie ma takiej możliwości, żeby uciec łucznikami yy, od kawalerii. W sensie, no wiadomo, jeżeli będziecie mieli, wiecie, naj, yy, najszybszy marsz łuczników i najwolniejszy kawalerii, tam jeszcze różne dodatki, to okej, ale generalnie kawaleria jest szybsza od łuczników. Więc łucznikami ogólnie bardzo ciężko się ucieka z pola bitwy. Ja bardzo często mam tak, że wolę już tych łuczników, tak jak wam mówiłem, zostawić i niech oni tam tymi obszarowymi trochę zrobią tych obrażeń, lepiej niż jakby mieli uciekać. Ale w momencie, kiedy będę się leczył, to to będzie fatalny pomysł. No i wtedy uciekanie nie będzie dobrym pomysłem, pozostanie na polu bitwy nie będzie dobrym pomysłem, jakiś super obrażeń ten łucznik nie zadaje i szczerze dla mnie to takie trochę jest ból. Nie jestem podekscytowany tym, co tutaj zobaczyłem. Myślę, że w ogóle połączenie łuczników z leczeniem, coś czego nie było, nie jest dobrym pomysłem. Ja szczerze powiedziawszy, no w ogóle nie jestem podekscytowany tym, co tutaj zobaczyłem, ale zobaczymy. Może się jeszcze okaże, że to będzie wszystko super i jeszcze się przeproszę z tym dowódcą i powiem, a dobra, mówiłem, ale jednak ten dowódca jest super.
Warto zauważyć jeszcze, że ci nowi dowódcy grają tak jakby też na inną formację. W sensie, wiadomo, głównie łucznicy używają tej formacji klinu, przez to, że to są większe obrażenia od umiejętności, które głównie mają właśnie łucznicy, obszarowe i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mamy też tutaj taką formację, tą formację kręgu, która będzie zwiększała o pięć procent te leczenie. Natomiast fu, pięć procent to wcale nie jest dużo. To leczenie, tak jak już mówiłem wcześniej, wcale dla mnie nie jest super i naprawdę prędzej zapiszę się do kręgu po prostu załamanych nowymi dowódcami łuczników, niż będę robił sobie formację kręgu i zbierał uzbrojenie na tą formację, bo wydaje mi się, że to jest bez sensu posunięcie. Gdzieś tam w ogóle, wiecie, w przeszłości nie ma dowódców takich, którzy się leczą też, że jak na przykład do pola chciałbym użyć tego nowego, jakiegoś innego, który się też leczy, to tak naprawdę za bardzo nie ma. A gdybym go użył z Zhuge Liangiem, to i tak bym użył tej formacji klinu. Więc może ta formacja będzie spoko dla łuczników, jak będą używani w garnizonie, ale poza tym nie widzę tutaj jakby dobrych opcji. Dobra, przejdźmy sobie do parowania. Parowanie, wydaje mi się, że może jest taka opcja, że ci dowódcy, ten nowy dowódca jest jakby skrojony też pod garnizon. Pomimo tego, że ma umiejętność tą czwartą, która nie będzie działała, kiedy będzie w garnizonie, no bo ona działa tylko na mapie, ale te pozostałe, może te podwójne leczenie i podwójne tam obrażenia i to wszystko w jakiś sposób będzie działało z tym nowym dowódcą do garnizonu, który ma też wejść. Jeśli nie, to powiem szczerze, ciężko będzie dopasować jakiegoś dowódcę łuczników, który będzie pasował akurat do tego. W sensie takim, że wiecie, że nie ma tutaj za bardzo żadnej synergii, jeśli chodzi o te leczenie. To znaczy leczenie ma jeszcze Boudica, tak, bo Boudica leczy tutaj, już nie pamiętam, która to jest, o, to jest ta czwarta umiejętność, która tutaj jest leczeniem, więc może to jest jakaś opcja, żeby tutaj ustawić z Boudiką, ale wiecie, znowu tutaj jak ustalimy z Boudiką, to nie będziemy mieli w ogóle obrażeń obszarowych przy łucznikach, więc nie wiem, czy to jest dobry, dobra opcja, ale coś takiego pierwsze, co mi w ogóle przychodzi do głowy. Zhuge Liang to jest, wiecie, to jest trochę tak jak Liucze w piechocie. Z Zhuge Liangiem każdy dowódca łuczników wygląda dobrze, więc teoretycznie będzie można go też tutaj ustawić. Z Hermanem nie wydaje mi się, nie wiem na jakiej zasadzie miałoby to działać, że nie wiem, że więcej tej trucizny będziemy zadawać, bo będziemy mieli jakby dłużej będziemy mogli się utrzymać w polu, ale nie wiem, jakoś, jakoś mi tutaj to Nie pasuje z Y S G, żeby leczyć się częściej, bo wiadomo, że Y S G tej umiejętności używa swojej dosyć często, też można pójść tym tropem, ale szczerze ja tutaj nie widzę jakiejś wielkiej synergii, nie jestem wcale podekscytowany, będę cały czas czekał na konkretne wartości, oczywiście jak pojawi się ten dowódca, jak będzie sobie radził na pierwszych testach, a nawet ważniejsze, jak będzie sobie radził w K V K, ale ja pewnie dosyć bar-, dosyć sceptycznie będę podchodził do tego dowódcy i te moje złote rzeźby, które na razie sobie pozbierałem, wydaje mi się, że na razie ani nie jestem podekscytowany, żeby wydać je na tego łucznika z garnizonu, ani na tego z pola. Zobaczymy, co mnie dalej czeka. To najgorzej, wiecie, zdobyłem zenit pod łuczników, a się okaże, że łucznicy teraz będą, mówiąc delikatnie, tacy sobie. Miejmy nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że to będzie dowódca dobry. Dajcie znać, co wy o nim myślicie. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.